Siadamy, siadamy, wracamy na miejsca. Trenerów też zapraszamy tam na trybuny, rodziców, trenerów. Słuchajcie, y, mamy nadzieję, że y, bajka Wam się podobała. Witamy Was serdecznie na y, Mikołajkach, tak, organizowanych tutaj przez klub. Y, cieszymy się, że jest tak ogromna frekwencja. Witamy wszystkie grupy piłkarskie, grupę lekkoatletyczną, grupę y, pływacką. Witamy, tutaj mamy też kibiców, rodziców, witamy trenerów, y, witamy pana burmistrza. Także wielkie brawa dla wszystkich. A że mamy informację, że przyjdzie też do nas za, jakiś, za jakąś chwilę niespodziewany gość, więc dlatego prosimy Was, żebyście zostali tutaj na miejscach, tak?
Dzieciaki, powiedzcie tak szybciutko, podobał się film? Mam do was jeszcze jedno pytanie. Potraficie mi powiedzieć, jaki jest wasz ulubiony klub w Środzie Śląskiej? Jaki, jaki? Nie słyszałem, jeszcze raz, jaki? To rozumiem, pięknie. Ja myślę, że w ten sposób, że w ten sposób jest szansa, że przywołaliśmy kogoś, myślę, że wszyscy wiecie kogo. Halo, halo! Próbuję wywołać! Mikołaju! Drogie dzieci, poczekajcie, jeszcze jedna osoba ma wam na pewno coś ważnego do powiedzenia, panie burmistrzu.
Cóż ważnego może być dzisiaj, ważniejszego od Mikołaja, słuchajcie. Ja się cieszę, że tutaj jesteście wy przede wszystkim, bo jesteście uradowani, uśmiechnięci, zadowoleni i oczekujecie na najważniejszego gościa dzisiejszego e, przedpołudnia, przedpołudnia, czyli Mikołaja Świętego. Ja go, słuchajcie, po drodze widziałem taki, taki człowiek, taki gość, można powiedzieć, z takim worem, ma tutaj dużo prezentów. Ale tak już, tak już na poważnie, naprawdę najlepszy klub, Polonia Środa Śląska, to najlepsze niespodzianki dla wszystkich, którzy trenują w pocie czoła, grają, startują, biegają, pływają. To jesteście wy, drodzy, drodzy sportowcy, tak, przyszli mistrzowie. Ja się cieszę, bo to zależy i od prezesa, i od e, zarządu, i od wszystkich, i od rodziców też, którzy wspierają ten klub. Ja jestem jedną z osób i gmina Środa Śląska, która mocno Wspiera klub najlepszy, Polonię Środa Śląska. I cieszę się, że ten klub również ma takie wielkie niespodzianki. Żeby wszyscy dzisiaj stąd wyszli jeszcze bardziej zadowoleni niż teraz jesteście po wizycie Mikołaja. Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
No wołamy, wołamy Mikołaja. Głośniej, głośniej.
Mikołaj! Mikołaj!
O, brawa wielkie, jest Mikołaj. Jest Mikołaj, już dajemy mikrofon.
Witam, witam was serdecznie. Skąd wy jesteście, dzieci? Skąd? Nie słyszę. Super. Słuchajcie, jak widzicie tutaj za mną, napracowałem się całą noc, żeby to wszystko tu przytargać. A najważniejsze jest to, że te wszystkie tutaj torby są dla was. Słychać mnie? Słuchajcie, ja słyszałem, że was tutaj jest tak dużo, bo tutaj jest kilka grup, które grają w piłkę, pływają, biegają. I ja chciałbym zobaczyć, gdzie te grupy są, gdzie te grupy stoją, siedzą. I zacznę od pływaków. Są pływacy? Nie słyszę. Nie słyszę. Lekkoatleci. Nie słyszę. Skrzaty są? Gdzie są skrzaty? Głośno! Brawo! A gdzie są żaki?
Trenera Pawła grupa.
Pawła, jakiegoś trenera naszego.
Głośno, gdzie jesteście?
Dobra, orliki są?
Grupa trenera Masalskiego. Głośno.
Brawo. Y, młodziki gdzie są? Gdzie? Nie słyszę. Nie słyszę. Brawo. Tak jest. Ja to wszystko no...
Dobra. Trampkarze. A juniorzy tam gdzieś są jeszcze. Nie słyszę. A ty się nazywasz, czekaj, ty, ty jesteś, czekaj, Dominik. Tak? Widzicie, ja wszystkich znam. Nie wierzycie? To ja sobie... Rumek. Tak? Brawo. Ja sobie upatrzę ofiarę. Jest tu taki jeden... O, ten. Filip Świercz. Dobra, słuchajcie. Grzeczni byliście. Kochacie, kochacie swój klub? A teraz wszyscy, wszyscy razem powiedzą mi, co to jest za klub. Razem, jeszcze raz. A Polonia jaka? Brawo, brawo, super. Dobra, słuchajcie. Torby czekają, w torbach co jest zobaczycie sami. I będziemy wołać was teraz grupami. Ja już wiem, jakie to są grupy, że wszystkie są, więc zapraszam tutaj Skrzaty. Skrzaty i trenera Przemka.
Trenera pana Finioka. Zapraszamy grupę trenera Przemka, to jest najmłodsza grupa w naszym klubie. Przyszłość i nadzieja Środy Śląskiej.
O, piąteczki dla Mikołaja. Brawo. O, ciebie też znam. Jesteś grzeczny, nie? Nie? Dobra. Tak, pomocnicy nam tu pomagają.
Słuchajcie, ci co są na trybunach, wielkie brawa dla naszej najmłodszej grupy.
Robimy fotę wspólną, czy nie?
A to jeszcze, póki mamy tutaj skrzatów, to zapytamy jeszcze trenera, nie? Czy zadowolony jest ze swoich, ze swoich zawodników?
Dzisiaj może nie do końca, jeżeli chodzi o zachowanie, ale generalnie tak. Jutro zobaczymy, jak będzie po turnieju w brzegu. Kto wygra jutro mecz?
To! Brawo, dziękujemy, brawo!
Wielkie brawa, dziękujemy całej grupie.
A tutaj do nas przygotowują się już Żaki. Zapraszamy Żaka, Żaków i trenera Pawła.
Zapraszamy trenera Pawła i jego grupę. Jak każdą grupę witamy brawami. Grupę Żaków i trenera Pawła. Pomocnicy Mikołaja wręczą prezenty. W międzyczasie trener Paweł parę słów o grupie powie, chociaż niedawno dopiero zaczął ich trenować, ale myślę, że już coś może powiedzieć.
Zadowolony jestem, że przyjąłem grupę. Bardzo liczna grupa, mam nadzieję, że wszyscy wytrwają w treningach. No i będziemy pracować.
Zobaczcie, jakie liczne są te nasze najmłodsze grupy. Zobaczymy, jak dojdziemy do juniorów.
Trener już coś opowiedział? Ja, ja trenerowi dam paczuszkę, ale to za chwilę, bo tu będzie zadanie do wykonania.
No to idziemy do trenera jeszcze. Zapytamy trenera, o co zapytać trenera? O co zapytać trenera? Czy je, tak? Jak? No to trenerze, najpierw trener nam powie, czy grupa jest grzeczna. Okej. A jeszcze zapytam. Chłopcy, chłopcy mówią, że trener powinien co zrobić? O! I ciekawe, jaką piosenkę nam zaśpiewa trener. Raz kotek na płotek i mruga. Brawo, brawo dla trenera!
Brawo za odwagę dla trenera.
Brawo!
No i dziękujemy Żakom, dziękujemy.
Dziękujemy. Zapraszamy Orlików. Dobrze, to zapraszam grupę Orlików i grupę Młodzików razem, bo to jeden trener.
Trenera Waldka.
W grupie Młodzików trener Waldemar Masalski, w grupie Orlików Waldemar Masalski i Maciek Miksa. Zapraszamy.
Trener Maciek robi zdjęcia, więc nie wyjdzie do nas, paczkę mu przekażemy.
Dobra, zasłużył. Zapytamy trenera Waldka, czy trener Maciek zasłużył. Mamy się.
Witamy brawami, witamy brawami dwie grupy, Orlików i Młodzików oraz trenera Waldka i trenera Maćka. Brawo! Działamy, tak, rozdajemy prezenty.
Słuchajcie, orliki i młodziki, a co powinni zrobić wasi trenerzy? Jakie zadanie, żeby dostać prezent? No, co mają zrobić trenerzy? No to dobrze, to trener Waldek zrobi pięć pom- y, przysiadów, a trener Maciek zrobi dziesięć pompek. Zgadzamy się? No to liczymy, zapraszamy.
Zapraszam, zapraszamy przed grupę, zapraszamy trenerów.
I liczycie. Uwaga.
To dziesięć pompek. Razem liczymy.
Jedziemy. Raz, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brawo! Brawo dla trenerów. I już dajemy prezenty. Brawo, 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 brawo. I dziękujemy wam bardzo, super było. Mikołaj nie, Mikołaj ma za duży brzuch i nie lubi robić pompek.
Dziękujemy grupom młodzik, młodzików i orlików i trenerom.
Dziękujemy. A szykują się trampkarze. I junior... Nie, trampkarze. Tak? Trampkarze z juniorami, zapraszam.
Dajcie siąść młodym najpierw, chłopaki.
Ale ja też patrzę tutaj, że znam rodziców. Znam niektórych rodziców też. Namierzyłem. Zapraszamy, zapraszamy trampkarzy, zapraszamy juniorów i trenera Grzegorza. Trener Mariusz już jest na scenie. Aż się boję pomyśleć, co wymyślą zawodnicy, żeby trenerzy zrobili. A tu to już znam wszystkich. Wszystkich. Już u was byłem kiedyś, co? Tutaj do Bartusia byłem, rózgę przynosiłem, pamiętam. Gotowi, tak?
Wielkie brawa dla juniorów i trampkarzy.
Dobra.
Rozdajemy prezenty.
Zapraszamy trenera i trenera Mariusza. I teraz tak, młodzież wymyśla, co trenerzy powinni zrobić, żeby dostać paczkę. Nie no to troszkę już mają lat. A może trenerzy sami wymyślą, co zrobią. Tańczyliście kiedyś... O, wiemy co. Tańczyliście kiedyś krakowiaka? To tak. Proszę, pięć kółeczek razem, trenerzy. A my klaszczemy, klaszczemy, proszę. Brawo, brawo. Brawo, proszę. Tak jest. Brawo, proszę, proszę, na prezent zasłużyli. Super. Dziękujemy ślicznie. A na scenę zapraszamy pływaków i trenerkę, panią Anię Wierzyk. A grupa idąc po schodach już myśli, co pani trener będzie tu robiła.
Mamy, mamy pana! Nic nie przeżyjemy.
Witamy, witamy pływaków. Wszystkich znamy, wszystkich znamy. No i to bardzo dobrze. Dobra, słuchajcie. Najpierw wręczymy wam prezenty, a wy już myślicie na pewno, myślicie i to ciężko, co trener Ania dzisiaj tutaj... Nie, trener Ani nie wolno dawać, bo trener Ania musi na razie zasłużyć na to. Tak. No. Mamy, mamy. Mamy.
Mamy, mamy. Dobra. I co ma robić pani trener? Jak? Ale nie, no teraz coś musi zrobić. Dobra, weselne ja wam załatwię. A teraz co ma trener zrobić?
Ja proponuję fikołka, żeby pani zrobiła.
Nie, za twardo, za twardo. Dobra, tre-, pani trener zgadza się na fikołka. Uwaga. Klaszczemy. Na, na zachętę. Uwaga. Brawo! Brawo! Zasłużyła pani trener. Bra- Proszę bardzo, super. Dziękujemy ślicznie. Szykuje się na scenę, na wejście grupa lekkoatletów. Zapraszamy. Bardzo dziękujemy pani trener. Ostatnia grupa, grupa lekkoatletów, dosyć liczna grupa. Jak Mikołaj wszystko wie, jak Mikołaj wszystko o was wie.
I witamy grupę lekkoatletów, zapraszamy.
Brawo, brawo. Jaka młoda ta grupa, jaka młodziutka. O, znam.
Antka też zapraszamy, tak, tak.
Tak, i trenera, tak, zapraszamy trenera Romana. W tej grupie jeszcze jest drugi trener, pani trener Iza, też wiem o tym.
Wielkie brawa dla grupy lekkoatletycznej.
dwadzieścia jeden osób, brawo.
A ja spytam, czy są jeszcze jakieś dzieci na trybunach, które nie dostały prezentu. Jak jest jakieś takie dziecko, które nie dostało prezentu, to zapraszam do nas na scenę. Każdy dostanie prezent.
Wszyscy mają? Tak jest. A macie jakieś zadanie dla trenera? Jakie? A z kim ma, a z kim ma zatańczyć? Z tobą, dobrze?
Trener z Mikołajem ma zatańczyć.
No jak? Nie. Z kim za, kto zatańczy z trenerem?
Z Mikołajem jest zadanie.
Która dziewczynka? Najstarszą wybierzemy.
Brawo dla Mikołaja, brawo dla trenera. Jeszcze zapraszamy te dzieciątka, które nie dostały, czy już są? Tak? Słuchajcie, bardzo, bardzo wam dziękuję, że przyszliście tu się ze mną spotkać. Było super, mam nadzieję, że wam się też podobało. Tak mi się tu z wami podobało, że może przyjadę w przyszłym roku, co? Czy nie chcecie? Nie chcecie? A, no tak, no pani trener chce, no to ja dla pani trener przyjadę. Super, bardzo wam dziękuję, naprawdę fajnie było się z wami spotkać, ja już sobie idę. Na razie.
Wielkie brawa dla Mikołaja! Słuchajcie, ja na koniec chciałbym podziękować e, wszystkim osobom, które e, pomogły Mikołajowi zorganizować e, tą, to całe przedsięwzięcie, Domu Kultury, Kultury, który nas tutaj wpuścił, rodzicom, którzy, którzy was, was przywieźli, rodzicom, którzy pomogli nam tutaj przywieźć te paczki, panu Darkowi, który pomagał organizować to wszystko, no i panu Adamowi Rucińskiemu, burmistrzowi, który też mocno nas tutaj wsparł.
Bardzo dziękuję. Wszystkim gratuluję, naprawdę świetny pomysł, świetne wykonanie. Wszyscy jesteście zadowoleni i to dodaje energii nie tylko na święta, ale na cały nowy rok, żeby te wasze wysiłki e, trenerskie, zawodnicze, sportowe, żeby przyniosły taki efekt, żeby dalej można było z wielką mocą głosić, że M L K S Polonia Środa Śląska to najlepszy klub pod słońcem. Gratulacje.
Dziękujemy i co? Do treningów. E, trenerzy jeszcze, zanim oddadzą dzieci rodzicom, to zapraszamy tutaj do nas. Jakby kogoś nie było, ktoś jest usprawiedliwiony, to tutaj, żeby zabrać paczki też nieobecnym dzieciom.